Zadaniem 32 z matury, która się odbyła w czerwcu 2018. To jest zadanie z matury CKE. Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny o wysokości h równej 16. Zawsze mówię, że jak czytamy takie zadania, to trzeba rozkładać je na części takie po kawałeczku, bo jak całe przeczytamy, to może się wydać nam za trudne. I zaczynam od tego kawałeczka bardzo ważnego. Prawidłowy czworokątny, co oznacza bardzo ważną rzecz, że jeśli mamy prawidłowy czworokątny, oznacza, że jest w podstawie kwadrat. Ja sobie oczywiście przygotowałam już taki ostrosłup i użyję go w tej chwili i na nim będę zaznaczać wszystko to, co będzie w tekście ważne, plus wypiszę sobie, ponieważ bardzo lubię, jak jest to uporządkowane, wypiszę sobie dane, to czego szukam i jeśli jakiś wzór będzie do tego potrzebny, to jeszcze wzór. I teraz tak, w moich danych wypiszę sobie wysokość, czyli wiem, że moje h to jest 16. Nie ma podanej jednostki, w związku z tym po prostu tyle. I dalej czytam. Kosinus kąta nachylenia krawędzi bocznej do płaszczyzny podstawy tego ostrosłupa jest równy 3/5. Czyli zapiszę sobie, że kosinus jakiegoś kąta, na przykład alfa, jest równy 3/5. Oblicz pole powierzchni bocznej, czyli szukam pola powierzchni bocznej, a ono jest zapisywane jako PB. Co wiem? Wiem, że w podstawie jest kwadrat, czyli na pewno nazwę sobie boki A i A. Wiem, że wysokość wynosi 16, czyli narysuję sobie wysokość, która ma 16 i ona będzie na przecięciu się moich podstaw, przekątnych podstaw. Czyli jak tutaj sobie narysuję przekątne podstawy, ta druga coś nieładnie mi wyszła, o, to wysokość spadnie dokładnie na to przecięcie, czyli w to miejsce. I to jest moja wysokość, czyli to jest moje H.
Co ja jeszcze wiem? No, powiedziane jest coś o tym kącie, że to jest kosinus kąta nachylenia i uwaga, czego? Krawędzi bocznej. Więc teraz popatrzmy na krawędzie. To jest krawędź boczna, to jest krawędź boczna, to jest krawędź boczna i tutaj z tyłu przerywana linia to też krawędź boczna. Przerywane linie możecie rysować, nie musicie. Przerywane linie oznaczają, że to są te odcinki, których po prostu nie widać, tak jak się patrzy wprost. One są w środku, no chyba że jest to na przykład figura z drutu i wtedy jest to wszystko widoczne. I teraz nachylenia ten kosinus jest krawędzi bocznej do płaszczyzny podstawy. Czyli jak mamy podstawę, to do jej płaszczyzny, czyli do całego tego kwadratu ma się nachylić. Więc na przykład jeśli bym wzięła sobie tę krawędź i nachylona ona jest do tego, czyli do tej podstawy, no to to będzie tu. Najczęściej do płaszczyzny podstawy oznacza dla nas, że jest to właśnie do przekątnej podstawy. W związku z tym kąt, który szukam, znaczy może nie szukam, tylko który mam podany, to jest kąt w tym miejscu. Co jeszcze mogę dopisać? Dopiszę sobie, że krawędź boczna to bok B, ale oczywiście mogę napisać dowolną inną. Nie ma tutaj różnicy, z jakiej sobie skorzystam, jaką literkę sobie napiszę. To nie jest istotne. Istotnym dla mnie jest, że jest to trójkąt prostokątny i ja ten trójkąt prostokątny sobie na pewno przerysuję, bo on na pewno będzie mi potrzebny. W związku z tym tak też wykonam, czyli rysuję sobie trójkąt prostokątny, w którym zaznaczam to wszystko, co mam napisane, czyli B, H, alfa i ten kawałeczek, który tutaj jest, nazwę sobie X. Mogę nazwać inaczej. Mogę nazwać połowa przekątnej kwadratu. Tylko uważajcie zawsze, jak piszecie połówkę, ponieważ jak będziecie chcieli na przykład skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, chociaż nawet jak z funkcji trygonometrycznych i użyjemy jakichś ułamków, to z reguły niestety uczniowie popełniają błędy, więc łatwiej jest nazwać literką i tę literkę potem wykorzystać w jakiś sposób. I ja tak sobie to zapiszę, że moje x To jest 1/2 przekątnej E. To jest przekątna E i to jest połówka tej przekątnej. Czy coś jeszcze tutaj mogłabym wykorzystać? Myślę, że to są te najważniejsze dane, które mamy powiedziane w tekście, ale ja jeszcze, no fajnie by było, gdybym dowiedziała się, jak policzyć to pole powierzchni bocznej, no bo wypisałam dane, przerysowałam trójkąt, no ale ja dalej nie wiem, czy potrzebne mi to będzie h, czy ten kosinus do czegoś będzie mi potrzebny, czy ten może x będzie mi potrzebny, a może a. Tak naprawdę w tym momencie to nie wiem wszystkiego. Fajnie by było, gdybym mogła to jakoś rozpisać. Czyli napiszę sobie wzór i w tym wzorze podam sobie to pole powierzchni bocznej. Pamiętajcie o tym, że pole powierzchni bocznej to jest pole wszystkich ścian bocznych, nigdy nie jednej, czyli wszystkich po kolei ścian bocznych. Ile mamy ścian bocznych i jakie one są? Czym są te ściany boczne? Pierwsza ściana boczna jest to trójkąt, który w podstawie ma A, a jego krawędź to B. Drugi ma w podstawie A, jego krawędź jedna i krawędź druga to B. Trzeci jest identyczny i czwarty jest identyczny, czyli fajnie jak ja sobie dopiszę te literki, czyli tu też jest B, tu też jest B, bo będę wiedziała, że jest to trójkąt równoramienny. I ten trójkąt równoramienny występuje 4 razy, tak? No to teraz, jak będę ustalała, to pole boczne będzie równe 4 pola takiego trójkąta. No to teraz ten trójkąt, no fajnie, jak ja się tym trójkątem jeszcze zajmę, to wtedy będę wiedziała coś więcej. Dobrze. No to w takim razie narysuję sobie jakiś dowolny trójkąt równoramienny i potrzebuję pole tego trójkąta równoramiennego. Do pola takiego trójkąta potrzebna jest mi wysokość, więc sobie ją zapiszę. Czyli to jest A, uwaga, małe h, dlatego że to jest wysokość ściany bocznej. To zupełnie co innego. I jeszcze tutaj jest B i tutaj jest B. Jaki wzór w takim razie wykorzystam? Do pola tego trójkąta wykorzystam taki standardowy wzór na pole trójkąta, czyli 1/2 razy podstawa i razy wysokość, która na tę podstawę spada, czyli 1/2 razy A razy małe h. Uwaga, małe, małe h. Więc moja Szukana rzecz to pole powierzchni bocznej i już mogę wstawić, że to jest 4 razy 1 druga razy A i razy H, czyli podstawiam sobie to tu i otrzymuję, że czwórkę z dwójką mogę skrócić, a więc pole boczne będę liczyć 2 razy A razy H. I już wiem, czego tak naprawdę potrzebuję. Czyli potrzebuję na pewno literkę A i literkę H. A to krawędź podstawy, a H to wysokość ściany bocznej. Ale ja tej wysokości, zobaczcie, tu nigdzie na tym rysunku nie mam. Powinnam tę wysokość nanieść, żeby było wiadomo, która to jest ta wysokość. Przyda mi się ona tutaj. Użyję do tego innego koloru i narysuję. To jest wysokość H małe. Tak, to jest ta wysokość H małe. Ja jeszcze ją może też tutaj zaznaczę, żeby było wiadomo, że to jest właśnie ta niebieska wysokość. Jak już tak, no to już zróbmy do końca, czyli to z kolei jest czerwone, a to z kolei jest zielone, żeby było wiadomo, że to jest połówka tego. I teraz musimy coś tutaj wykonać, ale zwróćmy uwagę, że nie mamy ani A, ani H, natomiast mamy ten kosinus i ten kosinus zapewne jakimś kluczem dla nas będzie. No to spróbujmy wyjść z tego kosinusa. Oczywiście do tego zadania potrzebne nam będą funkcje trygonometryczne, no bo skoro kosinus to też i funkcja trygonometryczna, ja wkleję tutaj wzory, które nam się przydadzą w tej chwili właśnie, żeby z tego można było skorzystać. I to, na co muszę zwrócić uwagę, to kąt jest w tym miejscu i w naszych tablicach matematycznych także w tym miejscu, czyli jest wszystko w porządku. Kosinus to funkcja tu B do C, czyli przyprostokątna przy kącie alfa do przeciwprostokątnej, czyli do C. Na naszym rysunku będzie to przyprostokątna leżąca przy kącie do przeciwprostokątnej, czyli w naszym wypadku kosinus alfa to x do b. I już mogę sobie usunąć te wzory, nie są w tej chwili mi już potrzebne. I jak to wykonać? No dobrze, co wiemy? No wiemy, że kosinus wynosi 3 piąte. No i wiemy, że to jest x do b, ale nie mam ani x, ani b. No i to jest problem. A co by było, gdybym użyła jakąś inną funkcję trygonometryczną, jeśli bym miała jakąś daną? Popatrzmy, dane jest 16, czyli ja wiem, że moje h to 16. Gdybym użyła jakiejś funkcji trygonometrycznej, która dałaby mi możliwość użycia szesnastki, to już dużo by mi to pewnie pomogło. Jaka funkcja mogłaby ją użyć? Użyć mogłaby to funkcja gdzieś, gdzie będzie to, czyli a. Albo będzie to sinus, albo to będzie tangens. Jeśli sinus to byłoby a do c, a ja sobie ten sinus zapiszę w takim wypadku, czyli sinus alfa byłoby to, uwaga, przyprostokątna naprzeciwko, czyli h do przeciwprostokątnej, czyli do b. No, czyli tak to zapiszemy. To byłoby h do b. No i teraz zobaczmy. Już znów usunę, nie są mi potrzebne. Gdybym znała sinusa, to czym bym mogła coś tutaj wstawić? No tak, wtedy byłoby tak, znam sinusa, znam h, policzyłabym b. No to jakbym już to miała, to już bym miała też i x, a jakbym miała x, to miałabym a. Wtedy bym mogła policzyć już wszystko w tym zadaniu. A jak policzyć w takim wypadku tego sinusa? Jest coś takiego jak jedynka trygonometryczna. Mam nadzieję, że pamiętacie taki wzór. Sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa jest równy 1. I do tego wzoru wpiszę sobie dany kosinus, bo on jest podany. Czyli sinus kwadrat alfa plus kosinus to 3 piąte równa się 1. Czyli mój sinus kwadrat alfa plus 3 do kwadratu to 9, 5 do kwadratu to 25 jest równy 1. A więc sinus kwadrat alfa to 1 minus 9 25, a jak chcemy takie coś wykonać, to musimy oczywiście sprowadzić do wspólnego mianownika.
A to będzie 25 i to jedynkę zamienimy na 25 25, czyli otrzymamy, że to jest 16 25, czyli sinus alfa to jest pierwiastek z 16 25 lub sinus alfa to minus pierwiastek z 16 25. Ponieważ my jesteśmy w trójkącie prostokątnym, czyli obowiązuje nas to, że jesteśmy w ćwiartce pierwszej, to ten jest sprzeczny, czyli ujemny odpada. Ten wywalamy, a więc nie będziemy go używać, będziemy używać tylko ten, czyli to jest 4 piąte. Skoro ja już wiem, że to jest 4 piąte, mogę użyć podstawienia i zapiszę, że 4 piąte równa się h, czyli 16 do literki b. Takie działania robimy mnożąc na krzyż, a więc zapiszę sobie 4b jest równe 5 razy 16. Wszystko to podzielę przez 4, tu oddzielimy, czyli b jest równe 5 razy 16 przez 4. Ja często stosuję taki manewr, że robię z tego ułamek, po to, żeby nie liczyć na kalkulatorze, tylko sobie skracać, bo tak mi jest łatwiej, ale oczywiście możecie przemnożyć i skrócić i wyjdzie na to samo. Wyszło mi, że b jest równe 20. Skoro b jest równe 20, no to ja już w tej chwili mogę albo znów skorzystać z funkcji trygonometrycznej, albo policzyć twierdzenie Pitagorasa i dostanę wtedy x. Jak ja już dostanę tego x, to w tym momencie już mogę liczyć dalej wszystko. Wykorzystam twierdzenie Pitagorasa, czyli h do kwadratu plus x do kwadratu równa się b do kwadratu, czyli 16 do kwadratu plus x do kwadratu równa się 20 do kwadratu. I oczywiście liczymy. 16 razy 16, czyli o ile się jeśli mi się tutaj dobrze pamięta, to to jest 16 razy 16, czyli 256. Oczywiście zawsze możemy to sprawdzić na kalkulatorze. Plus x kwadrat. Tutaj to wiadomo, że to jest 400. Jak zostawię x kwadrat po tej stronie, to do 400 przeniosę 256 i zmienię znak. Teraz po odjęciu dostanę, że x kwadrat to 144. Wniosek: x jest równy pierwiastek ze 140.
Pierwiastek ze 144, a pierwiastek ze 144 to 12. I jak już wiemy, że x wynosi 12, to możemy przejść sobie do wyliczenia a, bo x to jest 1 druga przekątnej. No to w takim razie używamy go teraz. Czyli x jest równy 1 druga e. Czyli x jest równy, może tu razy 2, to 2x to e. Czyli e jest równe 2 razy 12, czyli 24. Co to e? No e to jest przekątna kwadratu. A wzór na przekątną kwadratu dobrze jest znać, że to jest a pierwiastki z 2. Jeśli nie znamy, to możemy to policzyć oczywiście twierdzeniem Pitagorasa. I wiemy, że 24 to a pierwiastek z 2. Jak podzielę na pierwiastek z 2, to otrzymam, że a jest równe 24 dzielone na pierwiastek z 2. Nie zostawiamy niewymierności w mianowniku, czyli domnażamy pierwiastek z 2 i mamy 24 pierwiastki z 2 na pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli 4 pod pierwiastkiem, a więc 2. Czyli a jest równe, można skrócić, 12 pierwiastków z 2. Jak ja już to policzyłam i wiem, ile wynosi moje a, to w tej chwili mogę wrócić tutaj jeszcze do zadania i zobaczyć, co ja jeszcze potrzebuję. Bo zobaczcie, już tyle policzyłam różnych rzeczy i ja już w końcu się pogubiłam, bo co ja jeszcze w końcu mam policzyć? Właśnie po to służą mi dane szukane, bo w szukanych widzę, że ja jeszcze potrzebuję małą literkę H. I mam już A, potrzebuję H i z czego najlepiej policzyć to? No najlepiej byłoby policzyć pewnie z jakiegoś trójkąta prostokątnego, bo zapewne tylko trójkąt prostokątny jest w stanie nam pomóc w obliczeniach. I teraz jaki trójkąt prostokątny wziąć? Można wziąć trójkąt prostokątny, który jest tu, O ten i użyć połowa A, wysokość H i wysokość małe h, bądź też użyć tego trójkąta i w nim użyć połowa A, ponieważ jest to trójkąt równoramienny, czyli połowa A tutaj, B, które mamy podane i H małe do wyliczenia. Warunkiem, żeby to wykonać, jest znana cyferka B, a ponieważ ona jest 20, to można to właśnie w ten sposób wykonać. I tak też teraz to zrobię. Czyli przerysuję sobie ten trójkącik, żeby było wiadomo, z czego ja korzystam. Przepiszę sobie, co tam w nim było. Czyli tu było H, B i 1 druga A. Sprawdzam, czy się nie pomyliłam. No nie pomyliłam się, w porządku. Czyli to jest 20, połowa A to 6 pierwiastków z 2 i już mogę zastosować, że h kwadrat plus 6 pierwiastków z 2 kwadrat równa się 20 kwadrat. Czyli h kwadrat plus. Podnosimy 6 pierwiastków z 2. 6 razy 6, 36. I pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2, czyli mamy 36 razy 2 równa się 400. Czyli moje h kwadrat to 400 odjąć 72. A w takim wypadku też można oczywiście albo użyć kalkulatora, albo oczywiście jeśli potrafimy sprawnie policzyć, to policzyć sobie w głowie 328. Oddzielę tutaj, żeby nam się to wszystko nie poplątało. No i mogę podać, że h jest równe pierwiastkowi z 328. Jeśli umiem wyciągać pierwiastki, to wyciągnę taki pierwiastek. Jeśli nie umiem, no to tak to może pozostać. Myślę, że zawsze najłatwiej sprawdzić, czy dzieli się na 4 taka liczba. Jeśli się dzieli na 4, to już ten pierwiastek jest zawsze łatwiejszy do wyciągnięcia. Jeśli da się jeszcze raz podzielić na przykład na 4, no to sprawdzić, czy to się uda. I ja w tej chwili sprawdziłam, że jeżeli wezmę ten 328, podzielę na 4, to mi się uda, ale jeśli jeszcze raz na 4, to już mi nie uda się. W związku z tym mogę zapisać, że to jest pierwiastek z 4 razy 82, co oznacza, że jest to 2 pierwiastki z 82.
Mamy H, mamy A, a popatrzmy, co w zadaniu szukałam. Szukałam właśnie literki H i literki A. Po co? Po to, żeby uzyskać pole powierzchni bocznej. Pole powierzchni bocznej 2 razy A razy H. I tak też sobie zapiszę. Pole powierzchni bocznej 2 razy A razy H, bo tak sobie tam to już ustaliłam. Czyli 2 razy A to 12 pierwiastków z 2, H to 2 pierwiastki z 82, daje mi to 2 razy 12 i razy 2, czyli mamy 24 razy 2, czyli mamy 48 pierwiastków z 2 razy 82. To się równa 48 i ja sobie to zrobię tak. 2 razy 2 razy 41, czyli dostanę, że to jest 48 razy 2 pierwiastka z 41. Wniosek: pole powierzchni bocznej wynosi 96 pierwiastków z 41. Takie zadanie to jest zadanie punktowane za 5 punktów. Jest troszkę pracy faktycznie, ale zadanie wcale nie jest aż takie trudne. Jak już to policzyłam, sprawdzam jeszcze tylko oblicz pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa, tak trzeba było policzyć, a więc odpowiedzią jest właśnie ten wynik, który tu otrzymałam. To wszystko. Dziękuję bardzo.